Będziemy szyć, ale tak jak mówiłam, ten zapasik, który nam tu został, to ja sobie go zaginam do tyłu, żeby na razie po nim nie szyć i zacznę sobie szyć gdzieś od tego momentu. Nie równiutko tu, tylko gdzieś od tego, bo i tak później ten szew będzie nachodził jeden na drugi. I teraz tak, układamy to sobie tutaj. Jeżeli mamy jakieś szpilki powbijane, które nam powodują, że stopka nam będzie nierówno leżała, to je wyjmujemy, nie przejmujemy się nimi za bardzo. I szyjemy. Przypominam, że szyjemy szwem, szyjemy ściegiem prostym, dedykowanym do dzianin, czyli takim, który daje nam elastyczność, a osoby, które nie mają ściegów elastycznych, szyją zygzaczkiem, tak, żeby nadal była elastyczność. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Ja mam to pospinane brzeg w brzeg i będę jechała takim ściegiem prostym, trzymając się brzegiem stopki do brzegu materiału. I jak już będę kończyła mój obieg, czyli ja się tutaj cofnę, żeby Wam to pokazać, bo już samo szycie nie będziemy Wam pokazywać, czyli tak, jak ja się znajdę gdzieś tutaj, to ten kawałek już będę miała leżący na tej części przyszytej, to przeszyję go jeszcze kilka centymetrów dotąd, skończę ścieg, obetnę nadmiar i pierwszy szew lamówki będzie gotowy.